Ma ją prawie każdy w domu. Używamy jej do obierania warzyw, takich jak ziemniaki, ogórki czy marchewka. Ale czy wiesz, do czego służy ten wystający element? Większość osób w ogóle na niego nie zwraca uwagi. Jednak skoro tam jest, do czegoś zapewne służy. Obieraczka jest w ogóle dziwna. Ma ostrza przymocowane w jednym miejscu pośrodku, przez co są one ruchome. Dwa nożyki. Już ten element, jak się zastanowić, jest dziwny. Kiedy obierasz warzywa, przeważnie przesuwasz ostrzem w jedną tylko stronę. I tu już jest pierwsza niespodzianka. Prawidłowe używanie obieraczki polega na obieraniu warzyw ruchem w obie strony. Na przykład obierając marchewkę czy ogórek, możesz te warzywa obrać dwa razy szybciej. Zobacz, jakie to proste. To duże ułatwienie podczas przygotowywania obiadu. Wystarczy kilka razy spróbować i już nie będziesz obierać warzyw starą metodą. A co z tym elementem? Jest tylko z jednej strony. Nie jest metalowy. Czasami intuicyjnie przy obieraniu ziemniaków niektórzy użyją tego elementu do usunięcia tych czarnych oczek. Ale ma on lepsze zastosowanie. Możesz nim rozkroić każdą grubszą skórkę, jak na przykład przy obieraniu pomarańczy. Nie musisz używać osobnego nożyka, w ogóle nie musisz używać noża, wystarczy taka właśnie obieraczka. Wiedziałeś, że obierzesz nią pomarańcze? Znałeś tę funkcję obieraczki?